Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj czas na przedostatni odcinek z Króla Skoczni. Czas na pojedynek o trzecie miejsce Japonia kontra Stany Zjednoczone. I rozpocznijmy już tak szybciutko ten pierwszy pojedynek. Rozpoczniemy od skoczni w Harrachowie, dlatego że już możemy skakać na mamutach i są tutaj 5 pojedynków, więc będzie bardzo ciekawie. Rozpocznijmy sobie od Harrachowa, bo to będzie najmniejsza skocznia, jakiej będziemy startować na mamutach, bo jeszcze będzie Bad Mittendorf, Planica i Vikersund i Oberstdorf, więc będzie 5 mamutów, więc bardzo równiusieńko i moim zdaniem będzie spoko. Jeszcze sobie wezmę to kalkulator, jeżeli nie będzie szumiło, to ok, ale jeżeli będzie szumiło, to przepraszam. Wiatr w plecy, więc niestety, bo jednak no skocznia w Harrachowie jest taka, że z wiatrem w plecy będzie się trudno skakało. I rozpoczynamy pojedynek Casey Larson kontra Ryoyu Kobayashi o pierwsze zwycięstwo. Skakałem kilka razy w Harrachowie i z wiatrem w plecy bardzo trudno się skacze, więc ja bym się nie zdziwił, gdyby Ryoyu i Casey Larson skakali krótko, ale Ryoyu leci wysoko nad zeskokiem i daleko! No, na dwie nogi wylądowane, 211 metrów. Jest oczywiście prowadzenie, no i może za pierwszym razem już będzie 400 punktów. Zobaczymy, jak odpowie Casey Larson. Popatrzmy. No tu będzie walka o podium. Następny odcinek będzie to finał, bo jednak nie chce mi się robić tych dwóch pojedynków naraz, bo jednak no to byłoby zbyt za długie. Czy no pewnie bym to zrobił, ale jednak wolę jedno i to, o, teraz daleko! 203 metry, mimo tego, że krótko, ale wylądowane telemarkiem, bo Ryoyu wylądował na dwie nogi, ale no bardzo mała przewaga, 60 punktów Ryoyu na razie prowadzi z Larsonem. Zobaczymy, jak to wyjdzie w drugiej serii. Rozpoczyna Casey Larson. Ryoyu będzie kończył. 203 metry skoczył w pierwszej serii. Zobaczymy, jak teraz będzie. No teraz mocno mówię jej w plecy, więc złe wybicie. Dobre jest to wybicie, więc nie będzie aż tak tragicznie, ale było bardzo mocny wiatr w plecy, ale 198 metrów to i tak bardzo dobry wynik. 412 punktów. Ja sobie już to zapiszę. 412,4. Ok, jest zapisane i teraz Ryoyu Kobayashi. No, on jest liderem, 200 metrów musi skoczyć, ale on ma... No nie zerżnął ten wiatr, bo jednak no tutaj dalej taki sam jak u Casey'ego Larsona.
Dobre wybicie, ale chyba wygra. A może? A może? 4, tak, wygrał! 413,2. No, Ryoyu zwyciężył 8 dziesiątych. Tak? Chyba tak. 413,2. No, przez przypadek mi się kliknęło. Ja sobie może jednak ściszę. Ale dobra, już mamy tutaj zapisane wyniki. Za chwilę przejdziemy do następnego pojedynku na skoczni Mamuciej. Tym razem będzie to Bad Mittendorf. I później będzie takie lepsze. Oczywiście Kobayashi zwycięża z Larsonem. Ale teraz czas na konkurs na skoczni w Bad Mittendorf. Kolejne skocznie do mamutów. Mój rekord 230,5, ale ustanowiony na treningu. Z wiatrem w plecy, bo tutaj jakoś też to jest taka skocznia, że z wiatrem w plecy trudno się tutaj lata, ale mam nadzieję, że będą skakali tak samo jak w Harrachowie. Czemu my nie może jakiś rekord świata pyknie? Ja nie mogę się już doczekać Planicy i Vikersund, no bo tutaj będą jakie tam loty, no to nie mogę się doczekać, ale rozpoczyna to Ryoyu. Ale bardzo fajnie odwzorowali właśnie Bad Mittendorf, naprawdę szacun dla nich. Nie wiem, czy tam były wiatrołapy, bo zapomniałem. Są wiatrołapy, ale teraz Ryoyu wysoko, wysoko, będzie to 200, tak jest, jeszcze na dwie nogi. 229 metrów, 217,6 to jest nota Ryoyu, no ale no takie fatalne noty, 15,5 nad dostał swojego rodaka, no. Nieładnie. Ale teraz Casey Larson przegrał pierwszy pojedynek o 80. No mam nadzieję, że to będzie bardzo ciekawy pojedynek i też będzie emocjonujący, jak ten pierwszy w Harrachowie, ale jak wysoko i będzie prowadził! 234 metry, jest liderem. I Larson chyba odrobił tą stratę. Tak, odrobił ją. Pewnie o tam ile? O 8? Czekaj, raz, nie, o 7. 7, o 7 punktów odrobił Larson. 7 punktów ma teraz przewagi Larson nad Ryoyu w tym pojedynku na Bad Mittendorf lub Kulą, bo Tauplitz, jak ktoś woli. Ryoyu Kobayashi, 229 metrów. To nie był dramatyczny skok, ale jednak jak Casey Larson skacze 234, to musi daleko skoczyć. Oj, chyba za nisko jak na skocznie, ale nabrał tej paraboli daleko, ale znowu na dwie nogi. 432,1. No lepsza nota niż w Harrachowie, ale jednak Harrachov to najmniejszy mamut w tej grze. Najmniejszy mamut.
Ale teraz Casey Larson 219 metrów musi skoczyć. No teraz no też mówię w plecy. Ale teraz chyba też nisko, ale znowu dostanie tej paraboli i leci. Też na dwie nogi, ale zwycięży. 445, jest liderem. Nie będę już tutaj podejmował się liczenia. Nie, bo nie chcę się upokarzać, nawet jakbym tak policzył, to bym się upokorzył, bo pewnie liczyłbym 2 minuty, ale Casey Larson zwycięża 1-1 w zwycięstwach, ale Larson prowadzi moim zdaniem, bo no gdzieś tak z 13 punktów, 12,9 moim zdaniem. 12,9 punktów przewagi. To chyba policzyłem dobrze. Nie wiem, dobra. Ale i tak Larson jest na razie liderem. Przechodzimy do konkursu trzeciego na skoczni w Oberstdorfie, a później rozpoczniemy tam mamuty. Skocznia w Oberstdorfie. Rzadko no nie skakałem. Nie wiem, czy tutaj w karierze najgorszego skoczka zdecyduję wziąć jako Mistrzostwa Świata w lotach, bo następny sezon będzie. Mówiłem, że tak w kwietniu, tak pod koniec marca, tak w kwietniu on będzie, a może szybciej, jak na przykład nie będę miał żadnej serii, bo widzę, że kariera najgorszego skoczka bardzo dobrze się przyjęła. Jesteśmy w Oberstdorfie i wreszcie wieje pod narty. Rozpoczyna to Kobayashi, bo niestety on jest na liście jako pierwszy. No patrzmy. Oj, chyba za późno, ale tutaj będzie wiatr pod narty, tak jest! I daleko! Czy nie aż tak daleko, 216 metrów. Ale jestem dumny, że nie wskoczył tyle, co mój rekord życiowy na tej skoczni. Dobra, miałem 2 metry na sekundę pod narty, cicho. Ale 216 metrów, zobaczymy, czy Larson to pobije. Tak szybko gadam, że zamiast 3 to mój cy. Ale dobra, Larson wygrał w Bad Mittendorf z dużą przewagą, ale wygra po tej pierwszej serii jeszcze chyba poza HS. 237,5. Jest liderem i z dużą przewagą, więc no Larson już bardzo bliziutko tego miejsca na podium. No mam nadzieję, że teraz mi się nie zawiesiło, bo tak kliknąłem. Dobra, nie zawiesiło się, spoko. Dobrze, że nie, bo mógł wtedy Kobayashi być liderem zamiast Larsona, a musi być fair i Kobayashi. On tutaj wygrał przecież w 2019 roku sobotni konkurs, ja to pamiętam. Ale też krótko i na dwie nogi. No i chyba przewaga się powiększy, bo moim zdaniem nie ma szans, żeby Larson teraz skoczył tak samo jak Ryoyu. 379,6. Pierwsza nota przed 400 punktami.
Okej, jest zapisane. I teraz Larson. No moim zdaniem to będzie skok na zwycięstwo, bo 193,5 metra. Żeby wygrać, no to ja przepraszam bardzo, ale Larson to łatwiutko, łatwiutko zrobi. A może nie? Nie, dostaje podmuch i leci. I zwycięża. Nawet musiał przed punktem K lądować, aby wygrać 221,5, 406,9. Jest liderem. No jeszcze pamiętajmy, jeszcze Planica i Vikersund, no to jeszcze te dwa. I cóż, Larson zwycięża drugi pojedynek z rzędu. Jest na razie w formie Larson. Przecież wygrał ze Słowenią, Austrią. No przegrał ze Szwajcarią. Ale no teraz jest bliziutko wygrania z Kobayashimi. Trzecie miejsce w właśnie turnieju Króla Skoczni. Ale teraz czas na konkurs w Planicy, a zakończymy to wszystko w konkursie w Vikersund, dlatego że Vikersund fajnie się tutaj leci, ale teraz czas na Planicę. Oczywiście bez cięć, bo moim zdaniem szybko, szybko to zrobię. Więc cóż, będzie ciekawie. Zapomniałem mówić o tej tabelce na samym początku, ale pewnie obstawię, więc proszę się nie obrazić, że nie pierdzielę o tym, a tak wstawiam ją. Ale rozpoczynamy konkurs w Planicy, no wieje w plecy. Trzeci raz, bo tylko w Oberstdorfie wiało pod narty. A w Harrachowie, Bad Mittendorf i tutaj w Planicy będzie wiało pod narty. I teraz Kobayashi. No tutaj trzeba nawet wyczuć tą skocznię, ale teraz wysoko, będzie daleko, nie będzie 240 metrów, nie będzie poza HS, ale skok dobry, 231, dodane oczywiście, bo wieje w plecy. Kto by się mógł tego spodziewać? Nie, my moim zdaniem, że nie będą to oczywiście takie same skocznie, tylko że troszeczkę je zamienimy, że na przykład Harrachov nie będzie pierwszy, może będzie drugi lub trzeci, a może jak na przykład Vikersund będzie drugie, a Planica ostatnia. Ale Vikersund wziąłem dlatego, że jednak jestem bardzo ciekaw, będą tutaj skakali. Oj, chyba za wcześnie się wybił Larson, ale może to nawet lepiej dla niego, bo będzie... Oj, nie będzie prowadził, bo 230,5 jeszcze wylądowane na dwie nogi. Jest drugi, ale ta przewaga nad Ryoyu była, więc no, 6 punktów przewagi Ryoyu, więc nawet i tak malusieńko odrobił, bo no chyba no w tym Oberstdorfie sobie tak narobił tej straty Ryoyu, ale teraz Casey Larson drugi. Kto by się spodziewał, skoro mamy dwóch zawodników. Ale Larson na pewno chciałby walczyć o zwycięstwo w tym konkursie, żeby być już tak pewny i jeszcze postawić kropkę nad i w Vikersund, ale dobry skok, ale 424,5.
Dobry wynik. No, Larson naprawdę wszystkie konkursy ma 400 punktów razem, a Ryoyu tylko w Oberstdorfie nie zdobył właśnie tych punkcików 400, ale teraz Ryoyu. 224 metry musi skoczyć, moim zdaniem może da radę, musi to zrobić, bo jednak on to lotnik wyborowy, gdy był w swoim dobrym czasie, gdy skakał daleko, ale wygrywa, bo nawet mimo tego, że 203, 432,7, ale i tak może gdyby wylądował telemarkiem, byłoby lepiej, może miałby to większą przewagę, ale i tak wygrywa. No, w zwycięstwach 2 do 2, więc zobaczymy, kto zwycięży ten ostatni pojedynek. Ale tutaj zwycięstwa się nie liczą, tu łączna nota się liczy. A na razie to Larson dalej jest liderem moim zdaniem, bo mimo tego, że wygrał no gdzieś tak z 8 punktów. 8, 8 i 8,2. 8,2 zwyciężył Kobayashi, to i tak sobie w Oberstdorfie, jak mówiłem, nadrobił to sobie stratę. Ale teraz czas na ostatni konkurs. To będzie konkurs Vikersund, dlatego go wziąłem specjalnie, żeby po prostu zobaczyć, jak tutaj boty latają, bo nigdy nie widziałem, jak boty tutaj latają. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie mi lagowało, bo już widziałem, że przez te wejście na pojedynczy konkurs to jednak widziałem, że coś zaczyna coś się źle dziać. Mam nadzieję, że to nic nie spowoduje. Czy będzie wiatr pod narty, czy będzie wiatr plecy? Jest wiatr pod narty! No i kozacko! Na sam koniec drugi konkurs z wiatrem pod narty. Ryoyu zaczyna, tak jak zawsze. Kurde, 13 minut już widzę, że ten film trwa, mimo tego, że mamy mamut. No spodziewam się, że to będzie dłuższy. Ale Ryoyu, proszę zobaczyć, jak to będzie pięknie wyglądało. No skok to nie był ładny, ale 230,5, 206,8 to nota, więc no na razie 400 punktów będzie. To 230 metrów trzeba skakać, aby mieć 400 punktów. Ale Larson, czy zapewni sobie te trzecie miejsce? Zobaczymy. No patrzmy. Teraz Larson. To może być... Oj, chyba to... Nie no, dostanie oczywiście noszenie, bo to jest taka skocznia Vikersund, ale oj, na dwie nogi wylądowane. 202 oczywiście będzie drugi, ale 233,5 dalszy skok, ale no znowu te noty. Nie wiem, dlaczego oni lądują tak... Co się dzieje, że oni muszą lądować na dwie nogi, mimo tego, że jeszcze lądują na 230, na 230 metrów. To nie skocznie w Harrachowie, że trzeba lądować na dwie nogi. Przepraszam bardzo, ja na 150 metrze w Szczuczyńsku widziałam, jak boty lądowały telemarkiem, a wy...
Chyba poza punkt skaczecie, a wy na dwie nogi lądujecie. No dziwne. Ale Larson, czy to będzie skok na podium Króla Skoczni pierwszej edycji, bo pewnie będzie też druga, tylko że zmienionymi drużynami dobry skok. 410 i Larson naprawdę w wyborowej formie, bo wszystkie konkursy w ich nota miał ponad 400 punktów, ale teraz Ryoyu. No musiałby daleko skoczyć, mógłby nawet rekord świata skoczyć. No panowie! Ryoyu, skocz tam poza HS, naprawdę! Bo chyba dzisiaj nie, tylko Larson skoczył poza HS. No może dlatego, że to jest pojedynek o trzecie miejsce. Ale Kobayashi, czy to będzie skok o zwycięstwo? I zwycięża! To był najdalszy skok. 239,5, 424. No zwyciężyło i 10,1, ale to chyba za mało, żeby wyprzedzić właśnie Larsona. Zobaczymy, może będzie dogrywka, czemu by nie? Ale powiem sobie, że to naprawdę straty, oprócz może konkursu w Oberstdorfie, bo tutaj była przewaga Larsona, no te pojedynki były bardzo ciekawe, ale Ryo zwycięża w pojedynkach 3-2, ale to nie oznacza, że wygra i będzie miał trzecie miejsce. Czas na obliczenie punktów i czekamy, kto będzie najlepszy. I już mam wyniki. Zwycięzcą i zawodnikiem i reprezentacją, która zdobyła trzecie miejsce, są Stany Zjednoczone. Larson dostał notę 2099,1, a Kobayashi 2078,0. Brawo dla Stanów Zjednoczonych, brawo dla Larsona, mają trzecie miejsce. No też brawo dla Japonii, bo jednak to tutaj no trudno było powiedzieć, czy wygrają, czy nie, ale jednak brawo dla nich, że udało im się przynajmniej być w tym gronie czterech najlepszych drużyn. Zobaczymy jak w następnym sezonie, bo moim zdaniem chyba następnym zawodnikiem będzie Yukiya Sato, ale cóż, za kilka dni będzie odcinek z Pucharu Świata, też za kilka dni będzie finał Króla Skoczni, a może zrobimy, że później teraz będzie Król Skoczni, po tym odcinku będzie też Król Skoczni, a później będzie dwa razy Puchar Świata, może będzie tak lepiej, zobaczymy. Jeśli z wami żegnam, oto macie tabelkę, oczywiście macie już, to już zapełniona tabelka, ale żebyście pamiętali, kto będzie w finale. Do zobaczenia. Siema.